Lubuskie Centrum Produktu Regionalnego w Zielonej Górze zorganizowało Forum Producentów Produktów Regionalnych, którego celem była promocja, wymiana doświadczeń, wyznaczenie trendów promocji w kraju i za granicą, a także nawiązanie owocnej współpracy pomiędzy producentami produktów regionalnych z województwa lubuskiego.
Znajdujemy się w Urzędzie Marszałkowskim. Rozpoczynamy dzisiaj już trzecie forum producentów produktów regionalnych. To jest bardzo ważne wydarzenie, które skupia trzystu pięćdziesięciu producentów. Dzielą się dzisiaj swoimi doświadczeniami, umiejętnościami. Jesteśmy razem po to, żeby jak najlepiej rozwijać to, co producenci regionalni potrafią robić najlepiej.
Forum Producentów Produktów Regionalnych jest miejscem, które sprzyja tworzeniu nowych inicjatyw oraz rozwijaniu pomysłów.
Trzecie Lubuskie Forum Producentów Produktów Regionalnych ma posłużyć za taką wymianę informacji między Zarządem Województwa, Lubuskim Centrum Produktu Regionalnego a producentami, jeżeli chodzi o sytuację w poszczególnych branżach. My ze swojej strony prezentujemy im informacje, jeżeli chodzi o dostęp do środków, do nowych programów, do nowych form i możliwości działania w związku z nowym rozdaniem środków unijnych. Producenci, mam nadzieję, podzielą się z nami dzisiaj informacjami o tym, co się dzieje w ich branżach, jakie mają potrzeby na najbliższy rok i dlaczego my musimy ewentualnie jakieś projekty zacząć realizować albo kontynuować te, które mamy w trakcie.
Spotkanie obfitowało w produkty regionalne od rodzimych producentów, czyli to, co w Lubuskim najlepsze.
To są producenci, którzy mają szerokie doświadczenie i to doświadczenie nabyli we współpracy z Lubuskim Centrum Produktu Regionalnego. Od nas dostali pomoc merytoryczną, ale też dzisiaj dowiedzą się podczas tego forum, na jakie pieniądze mogą liczyć tutaj poprzez Urząd Marszałkowski z pieniędzy unijnych, ale również z naszego samorządu. No i wymienią się swoimi doświadczeniami między sobą, bo zawsze my korzystamy też z ich pomysłów, bo oni już w tej chwili no, są takimi ludźmi, którzy zdobyli przez te pięć lat, tak jak i my, duże doświadczenie w tej branży.
Ważnym punktem forum jest również zapoznanie się ze stoiskami lokalnych producentów, połączone z degustacją.
W dniu dzisiejszym odbywają się panele branżowe podczas dzisiejszego forum tutaj w Urzędzie Marszałkowskim. Są dla nas jako producentów niezbędne, dlatego że stwarzają także płaszczyznę wymiany doświadczeń, szukania rozwiązań. Zadajemy sobie pytania, na które może nieraz nie znajdujemy odpowiedzi. Będziemy chcieli wspólnymi siłami opracować po prostu taki program na najbliższy czas.
Misją L C P R jest tworzenie przestrzeni dla producentów oraz pomoc w realizacji ich przedsięwzięć i pomysłów. Mamy nadzieję, że działania, które zdecydowaliśmy się podjąć w trakcie tegorocznego forum, przyniosą nam wiele dobrych i konstruktywnych rozwiązań, sprawiając, że będziemy nadal wspólnie się rozwijać. Dziękujemy i do zobaczenia!